Warto okres zimowy poświęcić może bardziej na zapoznanie się z technologiami, sprawdzić, jakie instalacje byśmy chcieli mieć w domu, czym będziemy ogrzewali, czy chcemy mieć dom energooszczędny, może wentylacja mechaniczna.
Zima jest niekorzystnym okresem do budowy domu, ale stosując odpowiednie materiały, odpowiednie technologie, można kontynuować pracę.
Generalną zasadą jest, że wszelkie roboty tak zwane mokre można przeprowadzać w temperaturze do plus i powyżej pięciu stopni. Dopuszczamy oczywiście robienie w troszkę niższych temperaturach, ale musimy się wspomagać wtedy albo od, od odpowiednimi materiałami, odpowiednimi zaprawami, jakimiś dodatkami chemicznymi, które zapewnią, że parametry mimo tej obniżonej temperatury materiałów, które stosujemy, będą nadal takie, jakie powinny być.
Prowadząc budowę, staram się tak poprowadzić harmonogram prac, aby jak najmniej prac zewnętrznych pozostało nam na okres późnej jesieni i zimy.
Po zakryciu okien plandekami, folią możemy w środku śmiało murować.
Dogrzewając dom wewnątrz, możliwość jest prowadzenia prac instalatorskich, wewnętrznych.
Naprawdę idealnym rozwiązaniem byłoby okres zimowy przeznaczyć na dokonanie wszelkich formalności związanych z uzyskaniem pozwolenia na budowę, z przygotowaniem się do tej budowy, z zebraniem ofert, wykonawców. Ten czas bardzo fajnie można sobie wykorzystać na zakup materiałów.
Sam teren budowy musi być przygotowany do zimy, szczególnie jeśli kończymy budowę na etapie fundamentów. Fundamenty powinny być zabezpieczone przed niskimi temperaturami, przed śniegiem, przed wodą.
Czyli wykonywanie wykopów fundamentowych przed zimą nie jest najlepszym rozwiązaniem, bo takich wykopów zostawić na pewno nie możemy. Musimy je albo zabezpieczyć, no albo liczyć się z tym, że niestety potem będziemy te roboty ziemne musieli powtórzyć, bo grunt, który był odsłonięty i tam ingerował mróz, niestety traci swoje właściwości i no nie jest już w większości gruntem budowlanym.
Zabezpieczyć przede wszystkim ściany przed śniegiem, przed lodem, poprzykrywać matami, ewentualnie folią.
Musimy pamiętać o tym, żeby sobie tak ukształtować teren na tej naszej działce, żeby woda, która ewentualnie będzie się pojawiać, no jeśli nie z opadów, no to chociażby z rozmarzania śniegu, żeby ona była odprowadzona od naszego budynku, od naszych elementów, od naszych miejsc, gdzie przechowujemy te nasze materiały.
Wychodzimy po południu Z budynku, który nie jest ogrzewany, musimy zabezpieczyć ujęcie wody. Najlepiej, jeżeli spuścimy całą wodę z instalacji, żeby nie zamarzła i żeby nie rozsadziła nam rur.
Do zaprawy cienkowarstwowej klejowej wody dużo nie idzie, także przy zgromadzeniu pięćdziesięciu litrów wystarczy na cały dzień. Wodę możemy zarazem zbierać w beczkę, przy której będzie stał koksownik, który będzie ogrzewał materiały, bloczki, Ytonga, a zarazem będzie trzymał temperaturę wody, którą będziemy dodawali do zaprawy cienkowarstwowej.
Musimy pamiętać również o warunkach dla ekipy.
Zadbać o to, żebyśmy mieli gdzie się schować w czasie opadów śniegu czy większych mrozów.
Na pewno wtedy i praca będzie wydajniejsza i jakość tych robót będzie zdecydowanie lepsza.
W przypadku dużych inwestycji w okresie zimy są specjalne wymagania, natomiast kontynuując budowę w okresie zimy małych obiektów, nie ma specjalnych wymagań, prowadzi to kierownik budowy i steruje budową w okresie zimy, co wolno, czego nie wolno.